All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you?
Cześć, witajcie na kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie, tak jak widzicie, pryskam już tutaj na opadanie kwiatu. Jest godzina około dziewiątej, więc jest już po oblocie pszczół. Chociaż gadałem z osobami, które posiadają pszczoły, to mówią, że już po dwudziestej można śmiało sobie pryskać. Nie wiem, jak wy się na to zaopatrujecie, dajcie znać w komentarzach, o których godzinach pryskacie. Kurczę, ten czujnik mi tutaj tita cały czas, jak jest wałek włączony. O, raz jest, raz nie. Jak nagry-, jak chcę nagrać, to jest, a jak niekiedy nie chcę, to nie ma, nie ćwiczy, nie wiem, nie wiem. Próbowałem tam coś zrobić, ale nadal nic nie mogę tam dojść do tego ładu i składu, ale tak. E, jestem na tej działce lepszej naszej, jest tutaj pięć i pół, około pięć i pół hektara tego rzepaku. Działka taka mieszana, trochę piątki, trochę czwórki i tak dalej, ale mówię, że jest lepsza, ponieważ są wschody równe przynajmniej. W miarę ten rzepak jest, a nie tak jak na poprzednim filmie mogliście zobaczyć. Jak trochę słabo jest, tam jeszcze przypaliłem te środki, bo mi zabrakło i, i wziąłem taki, który pozostał. I dlatego tak to wyszło. Dzisiaj komputer mam trochę tutaj, z tej strony, łatwiej mi jest do obsługi niż tam na przykład dalej. E, będę musiał go zmienić, e, po prostu, e, sobie położenie tego komputera. Miały być lampy oświetlające belkę w kolorze, barwie niebieskiej, ale jeszcze nie doszły, więc szkoda, że ich nie ma. Będę musiał wytestować na jakimś innym oprysku, nie wiem, słonecznik, zboża, bądź pojadę sobie wieczorem. Mam nadzieję, że przyjdą jak najszybciej te lampy i najwyżej będzie na przyszły rok dopiero w rzepaku. Szkoda, bo efekt byłby naprawdę fajny, z drona jakby się nagrało taki, ale no trudno. Tutaj nie będzie, chwastu tutaj nie ma problemu z chwastem, więc desykować nie będziemy. Ostatnie trzy lata, dwa lata nie desykowaliśmy, więc w tym roku też nie. Tutaj jakoś coś mi kierownica lata. Zawsze trochę większy plon, jak naturalnie dłużej będzie dochodzić i mniej strat później. Cieszę się, że udało się kupić ten opryskiwacz, bo tym starym to naprawdę tyle strat było. Yy, nie to, że yy, belka była nisko, ledwo tam nad tym łanem pryskała. Po drugie jeszcze Tam mi jedna dysza trochę słabo pryska, pryska, w miarę stożek widać, ale przyda się ten, ale teraz nie będę wychodził w tym rzepaku przecież. I było strat po prostu za, za kołami, bo miałem nisko, te niskie koła było, więc dużo tych strat było, a tak to przynajmniej teraz jest ładnie zrobione. I jednak te halogeny mało co dają, bo nie widzę, czy tam coś leci w ogóle przez te dysze, czy nie. Ufam, że leci, wody coraz mniej, więc ufam, że tam dobrze leci, za nadyszanie jest zapchana. Więc te halogeny trzeba kupić o barwie niebieskiej, na pewno będzie dużo lepiej widoczne to wszystko. Tutaj możecie zobaczyć, jaką mam ustawioną dawkę. No i tak jest. dwieście czterdzieści osiem, dwieście czterdzieści jeden, dwieście pięćdziesiąt trzy, dwieście pięćdziesiąt. Tak różnie, ale około dwieście pięćdziesiąt wychodzi. Pierwsza działka zrobiona. Muszę wyjechać powoli z bruzda. O. I nie wiem, czy pojadę na drugą jeszcze, zastanowię się. Jadę do domu najpierw, ale muszę tutaj przez pszenicę jechać, ponieważ tutaj jest taki podział pola, że muszę jechać pszenicą. Muszę znaleźć ścieżkę, w którą mogę wjechać i sobie wrócić. O, tutaj mam słabe te halogeny w New Hollandzie, ale jestem już wcześniej, więc jadę do domu. Witajcie w kolejnym dniu. Wczoraj jednak nie opryskałem drugiej działki, dlatego mm, pojedziemy dzisiaj wieczorem to zrobić, ale patrzcie, co doszło. Doszły lampy, mamy zamontowane już. Pytanie, czy będą mi świecić na belkę, to się okaże, czy czasami nie będą musiały zostać, nie, nie będą musiały zostać przeniesione o tutaj, czy gdzieś tutaj. To zobaczymy jeszcze, wyjedziemy w pole koło dziewiątej, zapalimy i zobaczymy. Są to lampy ledowe, dziewięciowatowe, tysiąc, tysiąc lumenów, jeśli dobrze mówię. Firmy Kramp. No, zobaczymy, będziemy testować dzisiaj. Są ustawione już tak, żeby pod kątem lekkim można je regulować jeszcze oczywiście, żeby świeciły na belkę i się okaże, ale pewnie będę musiał tutaj zostać przeniesione niżej, ale mówię, zobaczymy później. Zostały one połączone przewodem tutaj z tej puszki, która tutaj jest oryginalna od wtryskiwacza złożona, i tutaj mamy drugą puszkę po to, żeby załączać właśnie te halogeny. Za chwilę Wam zademonstruję. Żeby włączyć te halogeny, najpierw musimy zapalić światła w ciągniku i teraz robimy o, i świecą. Ogólnie to mocno dają mi oczy. Wcześniej było trochę więcej słońca, to yy, nie było widać tej jakości, a teraz widać dopiero, jak mocno dają, więc o, teraz wyłączamy. Jestem ciekawy, jak będą w polu, ale to za chwilę dogram. Tata pojedzie wytestować, a ja z dronem próbuję coś tam polatać i ponagrywać.
Been so Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Testujemy właśnie lampy. Tata tutaj jeździ w polu. Eee, powiem wam, że no widać, że tam jest podświetlona tabelka. Mi tutaj z drogi ciężko e, widzę w sumie e, te stożki e, od tych zraszaczy, ale musiałbym się zapytać później taty, jak to tam wygląda z kabiny operatora. Ja trochę polatałem sobie dronem, będzie coś tam, e, z filmik jakiś tam, ale mi się wydaje, że chyba nieźle świecą. No nic, zapytamy się na koniec e, roboty taty. A ja będę musiał wytestować sobie osobiście kiedyś tam, nie wiem, na zbożu, na, czy tam na słoneczniku, czy tam na jakimś innym e, roślince. E, po prostu pojadę, jak będzie ciemno i, i tyle. Zobaczymy. Dobra, to wszystko na tym vlogu. My kończymy tutaj pryskać na płatka. E, jest to druga działka nasza, ta gorsza właśnie. I e, co, będziemy czekać do następnych zabiegów. Słonecznikiem muszę jechać na chwasty opryskać i jakoś to tam leci. Dobra, to wszystko na tym vlogu. Na razie. Dodam jeszcze tylko, że pewnie im ciemniej, tym lepszy będzie widok z tego i tak dalej, więc pewnie na tym to polega. Ale ładnie widać, teraz widzę. Nie, to kamera pewnie nie usłyszy, nie uchwyci, ale ja to tam ładnie to widzę, że ładnie to podświetla.